Halo, halo, witam was serdecznie, kochani. Przepraszam za wczoraj, ale wczoraj mi coś ważnego wypadło. W ogóle przygoda po chuju, ale nie mogę za bardzo o tym mówić. A co, dziś zaczynamy od World of Warship, e, czyli teraz jedną, max dwie bitewki, a ten, a później idę na obiad do mamy i jak wrócę, to G T A, nie? Tak będzie, a ten, a... Co jeszcze chciałem powiedzieć? Kurwa, chory jestem ogólnie, nie? Będzie, będzie grane. Dzisiaj. Się pogramy, kurwa, tylko wiesz co, z, z głosem mi się coś jebie, jestem chory i kurwa ledwo mówię, nie? Całą noc kaszlałem, w ogóle kurwa, wczoraj trzysta kilosów. Pojechaliśmy w pizdu, samochód się rozjebał i kurwa, mać, daj spokój. Przygody z moimi kolegami, kurwa. <laughs> Ale ja głupi. <laughs> Ale ja głupi, bo ja mogłem, kurwa, się domyśleć, że tak będzie, nie? Się zepsuł, kurwa. <laughs> Się zepsuło auto. Zresztą ja chuj wiedzie to auto, bo to auto zostało tam, ja tam w piździe miałem, nie? Się tak, kurwa, wkurwiłem wczoraj, że to masakra, nie? Daj spokój. I wczoraj live'a nie było, miał być jeszcze, kurwa, i tak wszystko wyszło, nie? Dobra, odpalamy pierwszą bitewkę raz, raz, bo, na, bo zaraz muszę le ten, w, e, lecieć do mamy na obiad. Co jest z jebanym Nightbotem? Czemu się nie uruchomi? Hej, hej, hej. Czekaj, jeszcze coś muszę zrobić, bo to się zawiesza ciągle czat. Kurwa, źródło, nie? No, dy, dy, dy. No miał być, ale no kurwa. Daj spokój, chłopie.
Takie jest życie, kurwa, nie? Życie nie jest lekkie. Pierdolę, kurwa. <laughs> Przygody, kurwa. O. Troszeczkę za- zupdate'owaliśmy nasz statek ostatnio. A gdzie my płyniemy? Kurwa. Tu. Dobra, i te turbo dopierdalanie. Pograłem na serwie, zarobiłem, zbieram sześćdziesiąt pięć ka. Ja ci pożyczę tam na furę, mam chyba z sześćset ka, jak chcesz. Ej, a jak tam dźwięk, kumplu? Kurwa. Jak mnie łapa w ogóle boli, nie? W ogóle to mnie wszystko boli, powiem wam. Kurwa, jestem chory. Przeziębiłem się zapierdalając tym rowerem. Dźwięk jest spoko, dziękuję ci, kumplu. Ty, wiecie co? Coś mi się nie podoba na chwilę. Chatbox gdzie jest tu? Niech on idzie troszeczkę wyżej. O. Tak powinno być ok. Yo, kurde. Odgrywasz Ruska? I dobrze, ty. Widzimy jakiś kurwa wrogów? Tak jest, jest wróg. Zwolnijmy troszkę. I to... O kurwa. O kurwa, ale napierdala w nas. Torpedy od dziobu. My też torpedami jebniemy w tego chuja. Kurwa, palimy się. Stój, kurwa, stój. Jest, przeszły. Kurwa, palimy się. Kurwa, alarm pożarowy. Kurwa i rozje...
Czemu kurier jest zajebistą robotą, ty? Czemu kurier jest zajebistą? Ale co? Ale chujową jest, bo mało zarabiasz, ty. Wiesz. No dobra, to kurwa powiedzmy sobie, że pierwszą bitwę powrót do portu y, mamy ze sobą. Weźmiemy sobie drugi okręt, walniemy szybciutko drugą, bo ja zaraz muszę się zbierać do mamy. A jaki okręt będzie? Czekaj, bo tą czwórką, to, to Romulusa bierzemy, nie? Bo to niby ten y, po Romulusie co jest. Ej, słychać mnie w ogóle? Słychać chyba, nie? Dwa statki rozjebane, nie jest źle, kurwa. Tak. Tut. Mm, mm. Jadymy w pizdu, szybciej, kurwa. Dobra. To wszystko poustawiane, bo dostajesz co chwilę pięćset, jak dostajesz... Yy, wiesz, to jedno dostajesz jeszcze po czterysta. Aha, aha, aha. To mówisz w taki sposób, dobra. Kurwa. Wojna się rozpoczęła. Płyniemy na jedynkę. Turbo dopierdolenie. Doładowanie silnika włączone, kurwa. Spokojnych wód. Ej, ładnie ta gra wygląda, nie? Tu, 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 tu. Tu jest nasz ziomek, puścić na niego torpedę, nie? Bo można bana dostać za kurwa niszczenie swoich. Tym bardziej, że tu friendly fire jest. Ładnie, ładnie, no ładnie wygląda, nie? Trzy lajki, dziękuwa. Kurwa, teraz się wszyscy... Teraz wszyscy się ten... na mnie obrażą i nie będą przychodzić na live'y za wczoraj, ale naprawdę wczoraj to była ładna przygoda, kurwa. Ty, co to jest P? Czekaj. A, to są w- przeciwlotnicze włączone mamy. Widzę okręt nieprzyjaciela. Jeszcze nie, bo to dwanaście kilometrów, to w chuj daleko. Jak się tak od dziewięciu jebniemy. W sumie to można spróbować już. Odwróćmy statek bokiem.
Nie wiem, czy trafię, czy nie. Kurwa, mogłem trochę mniej ten, poprawkę. O tu. Patrzcie, teraz dostaję jak nic, nie? O kurwa, za dużo? Dobra. Teraz już, je, proste. Tak jest. Kurwa, telefon dzwoni. Poczekajcie chwilę, muszę koniecznie odebrać. Ale już jestem, kochani, już jestem. Przepraszam was, że ten, ale no muszę odbierać, bo jak wiecie, mam taką pracę. Czekajcie. Puściliśmy torpedy, okręt nam zniszczyli, kurwa. Ale to nawet dobrze wychodzi, bo ja naprawdę już będę musiał się zbierać. Torpedy najprawdopodobniej nie dopadną tego wroga. To co, kochani, e, króciutki live'ik był, dwie wojenki żeśmy e, spędzili, trzynaście minut. E, no muszę lecieć, ale obiecuję wam, że później zorganizuję to tak, żeby posiedzieć z wami dzisiaj parę ładnych godzin, a kto wie, może jakieś osiem godzin stream czy coś takiego zrobimy, zobaczymy, nie? Jak coś, śledźcie Facebooka, tam będzie info.